Witajcie, dzisiaj zapraszam Was na bardzo długi jak na mnie filmik zakupowy. Na pierwszy rzut zakupy z Actiona. Nie dostałam wszystkich tych past. Dostałam tylko w trzech kolorach, chociaż najbardziej zależało mi na złotej i białej. No to niestety ich nie dostałam. Natomiast wzięłam tutaj te trzy. Następnie wzięłam też takie farbki. One są chyba w stałej sprzedaży, bo tak pomyślałam sobie, że właśnie w tym dużym notesie zacznę może coś malować, kolorować właśnie tymi farbkami akwarelowymi. Chciałabym też, no jakoś tak, nie wiem, dla odprężenia po prostu jakieś takie malunki. Maluję sobie też twarze. Kupiłam kiedyś książkę Jane Davenport Beautiful Faces, więc tak może popróbuję sobie trochę z tymi twarzami. Dostałam też, chyba były 4 dostępne, więc chyba wszystkie dostałam te małe właśnie tusze z Actionowe. Kupiłam dlatego, że cena jest niewielka, a naprawdę jakby tych kolorów jest bardzo dużo. Zresztą chyba u Eni oglądałam właśnie próbniki, jak robiła i wyglądały całkiem fajnie. Następnie zakupy zrobiłam w Crafter's Companion. Właśnie taki duży wykrojnik, to jest chyba jakaś lilia, nie wiem, jeszcze nie próbowałam, na pewno coś zrobię. Jest właśnie stempel i wykrojniki i chciałabym wypróbować jako takie właśnie kwiaty z materiału. Zdecydowałam się też na kilka kolekcji papierów, oczywiście zresztą z Crafter's Companion ostatnio bardzo mi się te papiery podobają. Przepiękna jest właśnie ta kolekcja. Już zapomniałam, jakie to są ptaszki, natomiast są bardzo piękne, soczyste kolory i do tego od razu wzięłam komplet właśnie papierów takich jakby struktura lnu. To bardziej myślałam, żeby właśnie na bazy, czy jeżeli będę coś wycinała wykrojnikami, żeby mieć w kolorze właśnie kolekcji. Na bazy wydaje mi się to potem, jak już zaczęłam, wzięłam to do ręki, to wydaje mi się, że to jest troszeczkę za cienkie. Natomiast zobaczymy. Jeszcze oczywiście zakupy bardzo długo czekały, aż w ogóle nakręcę filmik i jeszcze pewnie trochę poczekają, zanim cokolwiek z nich zrobię.
Tutaj właśnie przegląd tej pięknej kolekcji. Jak widzicie, rzeczywiście te barwy są soczyste. Nie wiem, czy jest jeszcze jakaś inna firma, która robi właśnie papiery w takim stylu. Ja z reguły te nasze polskie, czy nie wiem, Prima Marketing, tak, którą uwielbiam, z reguły te papiery są bardziej takie stonowane. Są kolorowe, ale takie płaskie są te kolory. Tutaj te papiery robią wrażenie 3D. Pomimo, że nie ma tutaj zastosowanych złoceń, to te błyski wyglądają tak, jakby jednak te złocenia były. Także te papiery mają naprawdę fajną głębię. I pomimo, że są cienkie, na co ja zawsze narzekam, jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, to <laughs> jednak je wybieram. Zresztą polubiłam się teraz z klejem z właśnie Actiona, tym takim, on jest chyba na bazie alkoholu, no trochę śmierdzi, ale nie faluje papierów, więc już teraz jakby ta gramatura 180 nie robi mi problemu. Jeżeli chodzi też o to zamówienie, to tutaj zaraz Wam pokażę. Wszystkie papiery, jakie wtedy zamówiłam, przyszły uszkodzone. Spakowali je w tak ciasny karton, że sam karton jakby pogniótł te papiery. Tutaj nawet kurier nie musiał dokładać swojego rzucania, bo po prostu było za ciasno, za mało miejsca i one były po prostu źle zapakowane. Więc napisałam do Crafter's Companion z reklamacją, że no nie jest to jednak wina przesyłek, tak, firmy kurierskiej, tylko to jest ich wina, bo źle to po prostu zapakowali. No i jako przeprosiny dostałam oczywiście jakąś tam kartę upominkową. No więc w późniejszym jakby tej części filmiku będzie to moje drugie właśnie zamówienie, przy którym wykorzystałam właśnie tą zniżkę. Nie wiem, ja dostałam tam chyba 20 albo 30 euro, więc w sumie opłacało się. Kupiłam bardzo dużo papierów. Ten pliczek to po prostu jest mega ciężki po prostu tych papierów, bo nie wiem, ile ja tam tych bloczków kupiłam, z 8, 10, już dokładnie nie pamiętam. Jeszcze w międzyczasie będą zakupy ze Scrap Pasji, gdzie też kupiłam oczywiście rzeczy z Crafter's Companion. Nie będę Wam już o wszystkich tych papierach opowiadała, raczej już tak gdzieś na początku będą wstawki, a tak to będę Was zostawiała właśnie z przeglądem tych papierów.
Jeżeli to będzie wszystko dla Was za wolne, to pamiętajcie, że w YouTubie możecie sobie ustawić prędkość odtwarzania 2 razy, także wiadomo, filmik się dość mocno skróci.
I tutaj, jak Wam mówiłam, jeszcze były zakupy ze Scrap Pasji, gdzie zaopatrzyłam się w pozostałe końcówki, których nie miałam. Mam chyba większość tych właśnie końcówek do nagrzewnicy. No i kupiłam sobie też drugą nagrzewnicę, bo wcześniej, znacznie wcześniej właśnie miałam jedną, ale wymiana tych końcówek, gdy nagrzewnica jest nagrzana, jest naprawdę trudna, więc ona nie jest jakaś druga ta nagrzewnica, więc właśnie wzięłam drugą. Dodatkowo jeszcze właśnie tutaj kupiłam dwa inne zestawy papierów od Crafter's Companion, bo ich chyba już nie było dostępnych właśnie na stronie producenta.
No i to już właśnie czas na drugie zakupy od Crafter's Companion. Zakupiłam pręciki, ale powiem Wam, że one były w promocji, bo nie wiem, czy wyszły za 6 czy za 7 zł. Natomiast jakość tych pręcików jest chyba niższa niż z AliExpress, bo jak widzicie, jest bardzo dużo połączonych albo połamanych. Także z pręcików nie jestem zadowolona. Uważam, że one no nie są warte chyba w ogóle zakupu. Na AliExpress mamy bardzo duże paczki, tego za dosłownie grosze i wydaje mi się, że są lepiej zrobione. Także tutaj mam właśnie dwa odcienie bieli, jedne są takie bardziej szare i do jakiejś starej kolekcji jeszcze właśnie skądś wygrzebali dwukolorowe zielone pręciki, więc znaczy dwa kolory tam były w tym pudełku, więc też je wzięłam. Te jakby były minimalnie lepiej zrobione, ale no mówię, z Crafter's Companion na pewno już nie kupię pręcików. Ta taśma mnie chyba najbardziej zaskoczyła, bo jak ją właśnie wyjęłam, to patrzę, że taka malutka, malutka szpulka. No natomiast wiadomo, jest tam 10 metrów, nie pamiętam, jak to cenowo wyszło, ale jest fajna, cieniutka, bo tylko chyba 3 mm ma szerokości. Wzięłam jeszcze wykrojniki, to jest chyba piwonia. Też jeszcze nie próbowałam, no głównie też będę oczywiście robiła raczej kwiaty z materiału, bo jak już właśnie odkryłam tą nagrzewnicę, to wcale nie robię ani papierowych kwiatów, ani tym bardziej z foamiranu, których raczej nigdy nie robiłam. Do kolekcji jeszcze właśnie takiej z pszczołami wzięłam stempelki. Oczywiście głównie dla tych dwóch pszczółek. To jest też zestaw taki, że macie i stempel, i wykrojnik. Właśnie to jest fajne z Crafter's Companion, że oni Właśnie tak to fajnie robią, że jak już robią właśnie stempelek, to też dołączają do tego wykrojnik. To jest też nowość w Crafter's Companion, nowa kolekcja Floral Elegance. I tutaj kupiłam właśnie papiery i też taki zestaw jakby papierów bazowych, metalicznych. Kolekcja jest po prostu no, przepiękna. Ja wiem, że ja się często powtarzam z tym przepiękna, ale ta ma jeszcze dodatkowo taki połysk. Nie wiem, czy u Was będzie to widoczne, ale ona jest tak jakby mieniła się trochę na złoto. Tutaj ten arkusz to jest taki jakby, nie wiem, 3D, jakby tam można było włożyć rękę i po prostu jeszcze wyjąć te kwiaty. Także no, kolekcja jest przepiękna. Natomiast co mi się nie podoba w Crafter's Companion, oni bardzo mocno sklejają te papiery, także trzeba liczyć się z tym, że jak będziemy odklejać, to gdzieś tam jakiś uszczerbek na tych papierach jest. Tego kiedyś nie było, te papiery, co teraz przyszły, właśnie są tak posklejane, nie wiem, czy zmienili dostawcę, bo nie mam pojęcia. I jeszcze co nowego, te papiery akurat, które teraz Wam pokazuję, one są w innej gramaturze, one mają chyba 250 gram. Także jest ich oczywiście znacznie mniej, bo bodajże 24, a Crafter's Companion miało taki papier 48, 36, no tych tutaj jest 24, ale rzeczywiście czuć tą grubość, no i no po prostu są piękne. No i tutaj już te takie bazowe papiery metaliczne. One chyba też mają grubość 250, zaraz będę się niestety odbijała, bo jest ryzyko. Pierwszy papier zniszczony trochę od papieru, od tej okładki, od przesuwania, także no mam nadzieję, że da się to jakoś wykorzystać. Oczywiście moje odbicie w tych lustrzanych papierach, <laughs> także trzeba zawsze uważać, jak kręcimy filmy lustrzane. Tu jest kilka kolorów, jest trochę właśnie takich błyszczących, a dalej są matowe.
Tutaj Wam jeszcze chciałam pokazać, że ten stempelek wcześniej, który Wam pokazywałam, jest do kolekcji właśnie z pszczółkami. Dwie kolekcje tutaj, te co teraz będą na końcu, to są kolekcje, które zostały dodrukowane. Są to już starsze kolekcje. Bardzo dużo jest tutaj tych papierów, bo tam jest chyba dwa razy, w każdej kolekcji jest po 48 papierów. Także no ogrom. Gramatura 180 jak zawsze i pewnie jak możecie zauważyć, no te papiery są, no widać, że to jest jeszcze jakby te, są te starsze projekty, bo już Crafter's Companion też w ogóle zmienił sposób projektowania tych papierów, że one są właśnie bardziej kwieciste, bardziej wypełnione, no tutaj jeszcze jest dużo tych pustych miejsc, więc... Ale kolekcje oczywiście ta i ta stokrotkowa, która będzie na końcu, są bardzo ładne. Myślę, że bardzo dużo ładnych kartek się uda z nich zrobić, tylko oczywiście muszę zasiąść i zacząć coś robić. A z tym mam ostatnio problemy, bo nie wiem, czy słyszycie w moim głosie, dopiero dochodzę do siebie przez ostatnie 3 tygodnie, to po prostu przeziębienie mnie dobiło i pomimo, że chyba ten filmik 2 tygodnie temu nagrałam, to i tak dopiero co do niego zasiadłam, żeby nagrać głos, bo jako tako ten mój głos już wrócił do normy. Także zostawiam Was już tutaj z tą końcówką. Mam nadzieję, że podobają Wam się papiery. Ja oczywiście polecam Crafter's Companion, bo szybka dostawa, przeważnie jest to też, jak tam chyba za kwotę, nie wiem, 50 euro zamówicie, to jest to darmowa dostawa. Także no, czasami w polskich sklepach przy wyższych zamówieniach dopiero są darmowe dostawy. Papiery z Crafter's Companion są bardzo ładne, są w bardzo soczystych kolorach. Także no ja jestem ogólnie z tych zamówień zadowolona. Trochę żałuję, że tam ta część papierów jest uszkodzona, ale myślę, że jakoś to się da obejść, bo przecież czasami tak nam zostają kawałki, gdzieś jakieś rogi, więc będę musiała po prostu uważać, jak będę robiła kartkę. Także na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrnęliście do końca. Pozdrawiam serdecznie, Justyna.